Dobra, sprawa wygląda następująco. Dzisiaj mam dla was vlog, który jest tak naprawdę zlepką kilku dni, bo także mam nadzieję, że wam się spodoba taka forma. No to nic, to ruszamy.
We are proud individuals living for the city, but the flame couldn't go.
To wszystko. Dziękuję. Dobra, dostałem przesyłkę. Wydaje mi się, że wiem, co tam jest. Ale uwielbiam otwierać jeszcze, zanim wejdę do domu. Buu. Patrzcie to. Halloween! Wstawić tak, fajna akcja, do której dam link w opisie. Wsparłem tą akcję i dostałem koszulkę od Not Just Shop. O! Koszulkę, którą z tego co pamiętam, to autorem są dzieci. Całą akcję zrobiłem na profilu Pawła Tkaczyka, więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Będę ją nosił dumnie. I jedziemy. Po południu jakoś koło godziny 16. Jak się będzie robić ciemno, planujemy iść na groby, bo dzisiaj będzie naprawdę nieźle. Będą nieźle oświetlone. Lubię ten klimat, ogólnie Wszystkich Świętych. To jest magia, naprawdę magia. Bo te światła, to wszystko wow, robi wrażenie. Mi się udało zrobić kroki, ale reszta to była masakra. No nic, nie poddajemy się, idziemy dalej. Dobra, dla mnie wystarczy totalnie, jestem wykończony. Wszystkich Świętych wieczorem najlepiej odwiedzić cmentarz, nie? Nie, tak, najlepiej odwiedzić. Będę cię nakręcał. Tak, idziemy na cmentarz, zobaczyć, zapalić znicz i zobaczyć, jak tam jest. Amela też idzie z nami.
Tamtędy jeszcze
Cieszy się. Jej pierwsza wizyta na cmentarzu. Pierwsza wizyta na cmentarzu. No, a jest dzisiaj ruch, patrzcie to. Samochody parkują nawet na pasie zieleni. To jest dopiero coś. Tu? Taki jaki kupić? Taki za szóstkę?
To jest dwa.
Dwa?
Taki nieduży.
Niczkę. Chyba zapałki lepsze. Dziękuję bardzo.
Jeszcze do 10, do 20.
Dziękuję. Miłego wieczoru. W jakiej cenie? To jedną kupić? Super, dziękuję. Kupiłem kruchą rurę, nie wiem co to jest. Nigdy tego nie jedliśmy, ale może być dobre.
Kruche
Kruche rury. Tak jest, jesteśmy na cmentarzu, jest magicznie.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say that time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing.
Pierwszy znicz zapalony.
Hello, can you hear me?
Pierwszy znicz zapalony. Pierwszy jest.
I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how we felt before the world fell at our feet. There's such a
'Cause jealousy is killing me. I can't stand the pain. 'Cause jealousy bring me down. I can't do it again.
Idziemy dalej na spacer. Sesja zdjęciowa zakończona. Która jest godzina? Dobre pytanie. Dobre pytanie. 13:08. Wczoraj się nie udało, dzisiaj się udało. Zrobiliśmy sesję Amelce jesienną. Tak jest. Pod takim pięknym drzewem. Zresztą to drzewo też wrzucę za chwilę. Nie ma co. Także teraz zbieramy się, bo już robi się wiecznie, a mała zaraz musi jeść. Zdjęcia gdzieś wrzucę. Tak jest. Ale tam jest dużo gołębi. Spróbujemy je rozgonić? Spróbujemy je rozgonić. Uwaga.
From which we'll rise over love, Over hate, through this iron sky that's fast becoming our mind. Over fear and into freedom. Oh, you just got to hold on. You just got to hold on.
Ale to było dobre.